Widzowie, witam Was w kolejnym odcinku na kanale Urbexowy Szlak. Jesteśmy dzisiaj w Międzyrzeczu na bunkrach. Będziemy je dzisiaj zwiedzać i na końcu, z tego co wiem, będziemy jeździć jakimś wojskowym sprzętem, coś takiego. W sensie nie, bo konkretnie nie jesteśmy w Międzyrzeczu, tylko jakoś obok Międzyrzecza, w takiej miejscowości. Zbytnio nie będę Wam zdradzał. Zostawcie łapki w górę, subskrybujcie, a nie przegapią Was nowe odcinki. Oczywiście ostatni odcinek był 2 tygodnie temu, z czego Was bardzo przepraszam. No niestety tak czasami wychodzi. Dobra, ja nie przedłużam, zapraszam Was do odcinka. To zaraz się widzimy. Ogólnie, widzowie, już idziemy na te bunkry. Już tam nie wiem, czy tam gdzie widać, ale już tam jakieś są. I o to chodzi. Widzimy się jak tam, przynajmniej może tam będziemy i wejdziemy do nich. Szliśmy tutaj, ale chyba raczej się tutaj nie da wejść, więc sorry widzowie, wejdziemy do następnego bunkru, jeśli się uda. Tylko że chciałem pokazać. A jednak weszliśmy do bunkru.
O, chyba ja.
Cicho bądź.
O kurde, jak tu jest zimno.
Udało się wejść. No super. I tak to wszystko wygląda.
Tu jest fajnie zimno.
Jeszcze zobaczcie sami. Tu widzę, że są łóżka, jest taki manekin.
Kibel.
Jeszcze włączę latarkę.
Schody tam są.
Dobra, tam nie idę.
Czemu?
Schody tam są.
No. Ogarnij dupę. Ej, tu są schody.
Czekajcie, idę pierwszy. Ja idę pierwszy.
Weź to zobaczyć, daj.
Igor nagrywał.
Nagraj to.
Co my tam mamy?
A to jest mokre.
Chodź, telefon! Gdzie?
To nie jest telefon.
To nie jest telefon. No, tak chyba. Dobra. Ci tak, jak na razie wygląda ten bunkier. No i przechodzimy do drugiego pomieszczenia, na którym Bo mogę.
Ogarnij się, po co to nagrywasz? Nie, nie możesz.
Bo co?
Pozwolił ci pan?
No i co, mnie zaprosisz?
O, fajnie. Czego?
Dobra, zaraz będziemy wchodzić. Tam jest. Mamy słynnego chyba pisarza, jeśli się nie mylę.
Karabin maszynowy z obsługą przy tym wejściu. Warto zerknąć.
Mamy tutaj sypialnię i mamy tutaj telefon. Idziemy zobaczyć, co tam jest. Wchodzimy tutaj.
O kurde!
Ocie! Wow! Fajne to. Dobra, wychodzimy. Mamy tutaj WC. Mamy kolejne pomieszczenie, w którym mamy drabinę.
Że już naprawdę?
No, że już idę.
Nie, bo to się zarwie.
Nie psujcie. Oj, tak, Kacper, nie wchódź. Wychodzimy, idziemy tam dalej. Mamy kolejne łóżka.
Idziemy tam, wchodzę. Jezu! No i tu mamy maszynownię, jeśli dobrze myślę. I no, tu się strzelało po prostu do nieprzyjaciela. Mamy kran, o to chodzi na tego pomieszczenia, to ja tu nie widziałem. Idziemy zobaczyć. O, tu... Nie, co to jest? No fajne, wychodzę.
Ale nie wchodzimy, żeby wszystko było miejsce.
Ej, bo to się rusza! Pomocy, kurwa!
Po schodach, przypominam, nie schodzimy.
Dalej.
I też nie stajemy w przejściu, żeby jak najwięcej osób tutaj przyszło. Wchodzimy, wchodzimy, jest miejsca tutaj dosyć.
No nie nagrywam, spokojnie.
Jesteśmy.
Szliśmy aktualnie po schodach, chodzimy do piwnicy bunkru. To jest cały duży bunkier. Jeszcze idziemy na dół. Nie wiem, czy będzie widać. O, są schody, dobra. Ale to przy okazji jeszcze sobie tu zwiedzamy. Dobra. Dobra, idziemy tam dalej. No i schodzimy na dół. Cały czas jest głęboko. Cały czas idziemy na dół. Dobra, widzimy się, jak będziemy na dole. Dochodzimy na dół. Jeszcze chyba jeden raz zejdziemy po schodach i dojdziemy. To się widzimy na dole. Doszliśmy już na dół, a tu jest po prostu duży bunkier. I mamy wózek.
Tu zaczekajcie.
Dobra. Częściowo wam wszystko pokażę. Dobra, zaraz się widzimy. Mi się niestety nagrać, jak jechałem kolejką. Chociaż chyba ktoś to nagrał, więc potem wam to pokażę. Przejdziemy wszystko. Idziemy tam. W ogóle to z tego, co słyszałem, to jest jeden z większych bunkrów. Mamy tu schody. Tu mamy... W sensie, bo to jakby trochę remontowali według mnie. I tak wygląda to bunkier. Sparta Katowice.
Że mamy iść do góry.
Ale mówił, że nie mamy wychodzić chyba. Nie powiedział, że mamy iść po schodach.
Nie, powiedział, że tam iść właśnie.
Wow. No tak to wygląda. Idziemy tam dalej. Mamy łóżka. No nie chcę się nagrać właśnie.
To jest game over, to jest jakby zerowo. Dawid, nie boisz się?
Tak wyglądają łóżka. Nie chcę kolegi nagrać, więc idziemy tam dalej na dół. To jeszcze pomieszczenie wam pokazałem. Ale tak chcesz być na urbexie?
Daj latarkę.
Już.
To nie jest pusty pokój z jakimiś napisami po prostu.
No i to. No to ja wam to pokazałem. Idziemy na drugą stronę. Niektóre są zamknięte.
Nie.
Ja nie. Idziemy jeszcze tam. Ja myślę, że mamy rowery.
Tam chyba jakiś magazyn, wiesz?
O! A co my tam dalej mamy? A, to jest to. Dobra, to idziemy na dół. Chyba powoli będziemy szukać do wyjścia. Wyjdź, Kasper, bo cię nagram was zaraz. O, bo coś tu mamy. Tu mamy takie przejście. Ja się tu trochę cykam, bo tu mogą być pułapki. Dlatego tyle wam pokażę, bo się bardziej boję iść tam niż... A pokażę wam coś tu jeszcze, co mi się uda nagrać. To nic nie ma. To wam teraz pokażę, jak wygląda taka kolejka. Idziemy tunelem, po którym jeździli dawne kolejki. Tu jeździły dawne koleje. Nie wiem, koleje, które... Ogólnie ja wam powiem tyle, że to ma 33 km. Tak pan powiedział. Dobra, idziemy, jak dojdziemy na sam koniec, to wam to pokażę. Widzowie, idziemy przechodzimy do drugiej strefy. Dojdziemy tam, to wam wszystko pokażę. Aktualnie teraz wam tylko trochę poświecę. Tam jeszcze nie wiem, może z 200 metrów będziemy szli.
Więcej!
Przeszliśmy z 200 już na pewno. O, już prawie widać koniec, więc zaraz tam dojdziemy. Ogólnie to są, jak ja mówiłem, to są jedne z większych bunkrów. Przejdziemy, to jest chyba, to jest, jakbyśmy szli stamtąd, to będzie z kilometr. A przez ten tunel, co tam było rozwidlenie, to mamy 400 metrów, jeśli dobrze pamiętam. Dobra, widzimy się na końcu. Parę metrów jesteśmy już na miejscu.
Ale nie wychodźcie za bardzo przede mnie, trzymajcie linię.
Dobra, musimy trzymać linię, więc idziemy za panem. No, czyli doszliśmy tu, gdzie było to światło, no i idziemy dalej. O, i ta jest, dobra, doszliśmy. Jednak doszliśmy. I co tu leży? Proszę, zobaczcie.
Klapki. Oj, wchodzimy po schodach, więc znowu idziemy, dobra.
Nie przepychaj się.
Aktualnie, widzowie, wchodzimy znowu po schodach, tym razem dwa piętra wyżej. Trzy. Już mnie giry bolą.
Bolą mnie. Czy was wszystkich bolą nogi?
Paweł, ty cepie. Weszliśmy po schodach. Teraz będziemy zwiedzać jeszcze górne piętra. O nie, wychodzimy jednak, to widzimy się na dworze. I tak wygląda góra. Aktualnie ja wam powiem, gdzie byliśmy. Jesteśmy w strefie 716. Przyszliśmy stamtąd, tam gdzie były te zielone, właśnie na te, gdzie teraz jesteśmy. I najprawdopodobniej będziemy wracać wojskowym autem, to wam to jeszcze pokażę. A ja wam pokażę, jak to wygląda taka kopuła. Tylko dojdę najpierw do niej. O, i tak wygląda to w środku. Widzowie, jedziemy, idziemy. Let's go!
Daj mu, daj mu! To się nazywa jasna!
Proszę to nie robić tak.
Ten palcik co? Ej,
Widzimy się zaraz. I aktualnie tak częściowo wam pokazałem, jak jechaliśmy UAX 4807.
Nazwa w ogóle modelu, nie,
No to jest model, czy tam nie wiem co.
Nie jest model.
Dobra. Dobra. Tak to wygląda. A ja was, widzowie, dziękuję bardzo za oglądanie dzisiejszego odcinka. Postaramy się z ekipą nagrywać więcej tych odcinków. No dzisiaj byłem niestety sam, no ale to cóż, widzimy się już w następnym odcinku. Siemano!